Okej. Yy, no. Yy, już, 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 już. Już ci daję moderatora. Jesteśmy już. Czy jesteśmy już? Halo? Czy jesteśmy? Już jest live'ik? Czy już jest live'ik? Kurczę blade. Gadać. Jest live, czy kurde nie ma? Ja tutaj sprawdzę na telefonie. Czy jest do jasnej, ciasnej live? <laughs> Chyba jest. Chyba. Czy jest live, kurde mać? Czy nie ma już? O kurde.
Jest live, czy kurde?
Dobra. Y, Napisz coś ProGamer. Napisz coś ProGamer jak najszybciej.
Czy jest do jasnej, ciasnej live?
O, siema Artur, siemka, siemka.
Chyba jest.
Czemu mi to kurde nie działa?
Czy jest live, kurde mać? Czy nie ma już?
Dobra. Ja ci już daję ProGamer moda.
Y, Napisz coś ProGamer.
Więc poczekaj, czekajcie, poczekaj. Dobra. To jest chyba nowy live?
O, siema Artur.
Tak, to jest chyba nowy live, więc tamtego chyba usunęło. Dobra, siema, siema. Dobra, żeby nie było, patrz. Ustaw jako moderatora. Ja tak miałem, i, a na live tego nie było, więc nie wiem dlaczego. Tak jest. No dobra, ja kończę tego live'a. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jutro może nie będzie dać tego moda z powrotem. Bliska. No już masz, więc odczep się ode mnie. <laughs> Nie no, żartuję, przepraszam. Ale no już kończymy tego live'a. Mm, miał być dwie godziny, ale no chyba mm, telefon, wiecie, dostał, dostał w procesor. <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło. Mm, może za tydzień z Minecrafta coś zrobimy. No, jeszcze tam poszukam jakichś tam gierek. Dobra. Siemano, do... Za tydzień myślę, że do... do no żebyście nie czekali tak... Yy, dasz moda. Na razie nie daję moderatorów. Yy, ocenisz mi baner. Ja już sprawdzałem, wiesz? Wczoraj byłam u, u ciebie na ten...